Caught in embracing definite, living in a grace that lives within. Let your light shine through, illuminate the darkness, flashes of grace around us. I can't contain it for you. Have called us to give out the love you gave us. Lift high the name of Jesus. We give it all to you.
No, troszkę trudne, było bardzo dużo obliczeń.
For us, love freely.
Zadania były dość obszerne i dość trudne.
How could it get
Jestem zadowolony, bo jest to dla mnie cenne doświadczenie.
Let your light shine through, illuminate the darkness, flashes of grace around us. I can't contain it for you. Have called us to give out the love you gave us. Lift high the name of Jesus. We give it all to you.
Ogromna radość i też wzruszenie, że jednak moja praca została doceniona.
Moim marzeniem jest pracować w jednej z większych firm logistycznych, co może mi się udać dzięki stażowi w firmie Rabe.
W tym roku przyjechałem na galę z nastawieniem, że obronię tytuł. Niestety wyszło jak wyszło. Musiałem go oddać w inne ręce.
Cały czas czuję tą radość i tak jak wcześniej wspomniałem, to niedowierzanie, że mogłem w ogóle to wygrać.